Witam w czwartek, mamy jedenasty dzień maja, z tej strony Łukasz Fiołek, FibonacciTeamSchool. Przypominamy sobie sytuację techniczną na Ropie W T I, interwał dzienny. Na poprzedniej analizy wspominałem, podczas poprzedniej analizy wspominałem, że bardzo ważnym oporem czy ważnym poziomem jest poziom czterdzieści siedem zero zero. Tutaj nastąpiła reakcja, czyli tak jak zakładaliśmy, odbicie na zasadzie wcześniejszego wsparcia, które było do tej pory oporem. Tutaj ta reakcja była jak najbardziej poprawna, ponad sto trzydzieści punktów. Na chwilę obecną ten poziom zostaje wybity górą, no i pojawia się pytanie, co dalej. Patrząc na interwale czterogodzinowym w pewnym pomniejszeniu, widzimy, że bardzo ładnie nam się zaczyna tutaj zarysowywać struktura trójfalowa, czyli typowa korekta prosta. No oczywiście nas interesuje warunek jeden do jeden, czyli ta równość fal musi wystąpić, żebyśmy myśleli o jakimkolwiek setupie. Ważny poziom do obserwacji, tak jak już zapewne widzimy, to jest poziom F sto, który nam pokazuje potencjalny punkt D tej korekty prostej, a więc do zapamiętania, do zaznaczenia na naszych wykresach poziom czterdzieści osiem sześćdziesiąt siedem. Patrząc jeszcze na interwale D jeden w pewnym powiększeniu, jeżeli sobie wyznaczymy, pomierzymy ostatni cały swing spadkowy, no to widzimy, że doskonałym potwierdzeniem jest klaster Fibo, czyli połowa całego tego swingu spadkowego, mierzenie pięćdziesiąt procent. Podsumowując, najbliższym oporem cały czas ten klaster Fibo, do którego jeszcze mamy troszeczkę miejsca, no ponad, nieco ponad sto punktów, okolice czterdzieści osiem siedemdziesiąt sześć. Natomiast bardzo lokalnym wsparciem, pamiętajmy, ta pomarańczowa linia, ona cały czas może być testowana, może bronić, e, może bronić ten, e, te, tego poziomu, czyli czterdzieści siedem zero zero intradayowe wsparcie, natomiast o wiele ważniejszym poziomem ten klaster Fibo czterdzieści osiem sześćdziesiąt siedem.